Hejka wszystkim, tutaj Zuzia z Prodio. Ja dzisiaj przychodzę do Was z instrukcją, jak korzystać sobie z funkcji wejść, wyjść pracowników, no i z innych przydatnych zakładek z tym związanych. Zakładkę znajdziecie sobie po lewej stronie w pasku. Tutaj jest wejścia, wyjścia RCP. No i tutaj zaraz pod tym widzimy też inne zakładki, które są spójne z tematem czasu pracy pracownika, czyli właśnie rejestracja czasu pauz, dni wolne, karty pracy i podsumowanie miesięczne. Ale skąd w ogóle się biorą te dane? Pracownik po zalogowaniu się do panelu ma możliwość odbicia swojego wejścia i wyjścia z pracy oraz swojej przerwy. Pracownik może się odbijać tutaj kodem QR, kodem kreskowym lub PIN-em. Tutaj sobie wybieramy pracownika. Może sobie wpisać też uwagi do wejścia, no i zacząć start pracy. Podobnie to wygląda, jeśli chodzi o pauzy. Tutaj może wyjść sobie na przerwę, też sobie wybrać swoje imię, nazwisko, wpisać PIN. No i dodatkowo może sobie wybrać właśnie powód przerwy, czyli na przykład jeśli chce iść na jedzenie, no to wybieramy sobie powód jedzenia i rozpoczynamy przerwę. No i wszystkie te dane mamy widoczne w zakładce wejścia, wyjścia RCP. Tutaj wyświetli nam się teraz tabela z informacjami, no i przejdziemy sobie wspólnie przez te wszystkie informacje. Mamy tutaj informację o pracowniku, o tym, o której odbił się wchodząc do pracy, o której wyszedł z pracy. Mamy informację o tym, na której zmianie pracował, czyli czy na pierwszej, drugiej czy trzeciej. Mamy informację też o czasie wejścia wygładzonym i czasie wyjścia wygładzonym. On polega na zaokrągleniu czasu wejść i wyjść do najbliższej ustalonej jednostki czasowej, czyli na przykład do najbliższych 5, 10 lub 15 minut. Czyli dajmy na to, pracownik przychodzi do pracy o 8:03, a system rejestracji czasu zaokrągla ten czas do 8:00. I podobnie jest z tym, jeśli pracownik wychodzi z pracy o 17:07, no to czas zostaje zaokrąglony do 17:00. Potem mamy informację o czasie w pracy, o podstawie czasu pracy. Mamy informację też o nadgodzinach. Tutaj można sobie samemu zdecydować, od jakiego czasu naliczają się te dodatkowe godziny, no i one będą widoczne w tej kolumnie. Mamy informację o tym, ile czasu pracownik spędził bez pauz, ile był na pauzie. Mamy informację też o powodach przerw, czyli to właśnie, co wyświetlało się na tamtym panelu, co mogli sobie wybrać, czyli czyszczenie, jedzenie, magazyn lub palenie. Informacja o czasie pracy na zadaniach produkcyjnych, Tutaj mamy też informację o brakującym czasie, czyli właśnie tej różnicy pomiędzy czasem pracy, czasem pracy nad zadaniami produkcyjnymi i przerwami. Mamy też informację o produktywności naszego pracownika, czyli widzimy tutaj właśnie informację o tym, czy nasz pracownik jest produktywny, czy pracuje tak, jak powinien. Mamy też tutaj te uwagi, czyli to, co właśnie pracownik może sobie wpisywać podczas odbijania się swojego wejścia do pracy. Czyli tutaj mamy na przykład notatkę i ona jest widoczna po najechaniu na nią. No i mamy też informację o geolokalizacji, czyli tutaj mamy geolokalizację wejścia do pracy i wyjście z pracy. No i tutaj widzimy informację o tym, w jakim miejscu pracownik odbił się wchodząc do pracy i wychodząc z niej i czy było to po prostu właśnie w miejscu pracy. Jak sobie klikniemy na tą geolokalizację, to mamy mapę i tutaj mamy pineskę z lokalizacją pracownika. Mamy też informację o adresie IP startu i stopu pracy, no i również przeglądarkę, czyli widzimy, z jakiej przeglądarki korzystał pracownik, kiedy wbijał się do pracy i wybijał się z niej. Tutaj mamy też cztery kolumny z informacją o tym, kiedy został utworzony czas pracy pracownika, kto go utworzył, jeśli pracownik nie odbił się samodzielnie, tylko zostało to dodane manualnie, kiedy został zaktualizowany i kto to zaktualizował. Jeśli klikniemy sobie przy pracowniku właśnie ten ołówek edytuj, to wyświetli nam się okno edytuj wpis rejestracji czasu pracy. No i tutaj możemy sobie edytować wejście do pracy, wyjście z pracy. Mamy informację też o tym, kto edytował ten wpis, jeśli już on został wcześniej edytowany. Mamy historię zmian, tutaj wszystko jest pokazane. Mamy też informację o historii pracy, o pauzach. No i tutaj mamy w pauzach informację o starcie pauzy, o zakończeniu pauzy, no i o tym, ile pracownik spędził czasu na tej pauzie. Możemy sobie też ukryć te informacje o geolokalizacji i o adresie IP i przeglądarce. I wtedy widzimy tylko te informacje. Dodatkowo mamy też dane kadrowe, czyli tutaj jest tabelka z tymi informacjami odnośnie czasu pracy pracownika. W prawym górnym rogu mamy też zębatkę dostosuj. No i tutaj możemy sobie zmienić kolejność tej kolumny. Możemy sobie wejść w ustawienia i tutaj właśnie możemy sobie zmienić to wygładzanie wejścia do pracy w minutach. Czyli na przykład jeśli damy tutaj zaokrąglanie w górę i damy wartość 15, no to jeśli chodzi o 7:40, to wtedy się nic nie dzieje, a jeśli chodzi o 7:46, to wtedy się zmieni godzina, wygładzi się godzina do 8. Tutaj mamy informację o nadgodzinach, czyli tutaj mamy próg, od którego naliczamy nadgodziny w godzinach, czyli na przykład nadgodziny mogą się naliczać po po przepracowaniu 8 godzin lub 10 godzin. I wtedy będzie to widoczne, wtedy po prostu ten czas będzie się już naliczać w kolumnie nadgodziny. Później mamy opcję zmiana, czyli możemy sobie właśnie tutaj ustawić godziny, od których będzie się naliczać pierwsza zmiana, druga zmiana, no i trzecia zmiana. Dodatkowo, jeśli tutaj pracownik zapomni się odbić przy wejściu do pracy lub zapomni się odbić przy wyjściu do pracy, możemy sobie dodać jego czas pracy manualnie, przyciskając właśnie ten guzik. No i tutaj sobie wybieramy pracownika, wybieramy sobie jego datę wejścia do pracy, jego datę wyjścia z pracy razem z godziną i możemy sobie dodać też notatki. Po zapisaniu wyświetli nam się to też w tej tabeli. Możemy wyeksportować sobie też dane do Excela lub CSV. Później w prawym górnym rogu mamy też tutaj zakładki te same, które znajdują się pod tą zakładką wejścia, wyjścia RCP, czyli z tego widoku możemy bezpośrednio przejść do pauz. I tutaj mamy rejestrację czasu pauz i widzimy pracownika, o której rozpoczął pauzę, o której zakończył swoją przerwę, jaki był czas przerwy i powód. Mamy też tą informację o geolokalizacji, czyli to samo, co było przy wyjściu i wejściu do pracy, czyli widzimy, gdzie odbył się na tą pauzę i gdzie z niej wrócił. Mamy też informację o tym właśnie adresie IP i o przeglądarce, czyli to samo, co było właśnie w wejściach, wyjściach. No i tutaj tę datę utworzenia utworzyło, zaktualizowano i kto zaktualizował. No to są też te same informacje, które były przy wejścia, wyjścia. Możemy sobie tutaj też wyeksportować dane do CSV lub Excela. Mamy też możliwość ukrycia sobie nieaktywnych pracowników, czyli możemy tutaj widzieć tylko informacje o pracownikach, którzy aktualnie u nas pracują. Mamy możliwość również filtrowania sobie tych przerw po danym pracowniku, po tym, kiedy rozpoczął przerwę, po tym, kiedy zakończył przerwę. Możemy sobie też tą przerwę zedytować. Możemy tutaj zedytować jej powód, jej start i koniec. No i widzimy też tutaj, kto edytował tą pauzę.
Mamy też zakładkę Dostosuj, w której możemy sobie zmienić kolejność tych kolumn. Następnie z tego widoku możemy przejść sobie do zakładki Dni wolne. No i wyświetli nam się tutaj cały kalendarz, w którym mamy informację, mamy nazwisko pracownika i powód jego nieobecności. Czyli na przykład sobie wchodzimy w Janusza Kowalskiego, który się podświetla na czerwono. No i tutaj mamy informację nieusprawiedliwiona nieobecność. No i w notatkach mamy informację, nie dostałem informacji o nieobecności. Jak sobie w to klikniemy, no to możemy edytować sobie ten dzień wolny. Czyli możemy sobie edytować powód dnia wolnego, możemy sobie edytować od kiedy rozpoczął się ten dzień wolny i do kiedy on trwał. Czyli na przykład jak zmienię, że od 19 do 20 czerwca, no to wtedy podświetli mi się automatycznie, że były to 2 dni. Jak zmienię na 19 do 19, no to wtedy wyświetla się informacja o jednym dniu. Mamy też informację o tym, ile od początku roku miał tych nieobecności i jakie to były nieobecności. Tutaj możemy dodać sobie notatki, uwagi z księgowości. Mamy też suwak, dzięki któremu możemy sobie odznaczyć, żeby nam liczyło cały dzień, czyli na przykład jeśli pracownika nie było tylko 2 godziny w pracy, no to możemy sobie też to zaznaczyć. No i ignoruj weekendy, jeśli pracownik wziął sobie urlop, a wasza firma nie pracuje w weekendy. Tutaj też mamy informację, możesz edytować powody i kolory dnia wolnego, klikając przycisk Dostosuj. Więc kliknijmy sobie ten przycisk. No sobie możemy też kliknąć z tego widoku. No i tutaj oczywiście mamy to ustawianie kolumn, no i pola formularza. I tutaj możemy sobie edytować typ dnia wolnego. Możemy sobie tutaj zmienić jego nazwę i kolor na taki, który będzie nam odpowiadać według własnych preferencji. No i dodatkowo możemy sobie dodać typ dnia wolnego. Możemy sobie tutaj wpisać jego nazwę, no i też zmienić sobie kolor na taki, który nam się podoba. Tutaj możemy sobie również wybrać miesiąc, który nas interesuje, żeby wyświetlał się w kalendarzu. Możemy zmienić sobie też widok na tabelę, no i wtedy widok wygląda tak. Tu są dokładnie te same informacje, tylko inny widok. Tutaj też możemy sobie wyeksportować te dane do Excel lub CSV, natomiast jeśli chodzi o widok kalendarza, no to nie ma takiej możliwości. Natomiast jeśli właśnie chcemy to zrobić, no to możemy przełączyć się na tabelę i wtedy taka możliwość się pojawia.
Możemy samodzielnie też dodać sobie nieobecność pracownika, klikając właśnie przycisk Dodaj. No i tutaj możemy sobie wybrać danego pracownika, powód jego nieobecności, od kiedy będzie nieobecny do kiedy. Automatycznie podświetlają się dni. Możemy dodać sobie notatki, uwagi z księgowości. No i tutaj są te same przyciski, co w opcji edytuj. No i jeśli na przykład dodam właśnie tutaj taką informację, no to ona się wyświetla w kalendarzu. Na fioletowo, bo powód L4 mam oznaczony jako fioletowy kolor. Następną funkcją, która znajduje się w zakładce Wejść i Wyjść, jest karta pracy. No i tutaj możemy po danym pracowniku wyszukać sobie informacji na temat jego czasu pracy w skali całego miesiąca. Mamy informacje o wejściu, wyjściu, o czasach wygładzonych, o czasie w pracy, o jego zmianie, o tym, ile dni wolnych miał w miesiącu, czyli tutaj na przykład był na urlopie, więc mamy informację urlop, o jego czasie przerw w ciągu całego miesiąca i czasy pracy na zadaniach produkcyjnych. I tutaj możemy sobie też edytować widok, możemy usunąć, żeby pokazywało przerwy, możemy odznaczyć też, żeby pokazywało czas pracy nad zleceniami, no i wtedy to znika po prostu. Tutaj też możemy sobie wybrać, który miesiąc nas interesuje. No i możemy przejść sobie do ostatniej funkcji, czyli podsumowania miesięcznego. Tak wygląda podsumowanie miesięczne. No i to jest fajna funkcja, bo ona pozwala właśnie na takie szybkie i łatwe generowanie raportów, dzięki którym można sobie analizować wydajność i efektywność tych pracowników. Tutaj zobaczymy sobie razem wszystkie dni i tutaj mamy imię i nazwisko, czyli widzimy imię i nazwisko danego pracownika, liczbę jego dni w pracy, liczbę jego nieobecności. No i tutaj mamy te same informacje, co tak naprawdę w karcie pracy, tylko że one są wtedy zbiorowe. Możemy sobie wybrać też miesiąc, który nas interesuje. Możemy sobie odznaczyć, żeby pokazywał podział na dni robocze, soboty i niedzielę, to wtedy mamy razem wszystkie dni. Możemy też odznaczyć, żeby pokazywał czas pracy nad zleceniami. Wtedy tego nie ma.
Więc możemy sobie tak naprawdę tutaj dostosowywać widok pod nasze preferencje i pod to, co nas interesuje dokładnie. No i to w sumie na tyle. I w sumie na tym sobie kończymy dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. No i zachęcam korzystania sobie z naszej nowej zakładki, bo naprawdę ułatwia pracę. No i zachęcam też do subskrypcji po więcej poradników. No i na tym sobie kończymy dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zachęcam do korzystania sobie z naszej zakładki, bo naprawdę ułatwia pracę. No i zachęcam też do subskrypcji po więcej poradników.
To już wszystko w tym filmie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami i poradami technologicznymi. Dodatkowo sprawdź, co jeszcze dla Ciebie przygotowaliśmy.